Czym Polacy grzeją swoje domy i jakiego paliwa w tym celu używają? Na to pytanie odpowiedź ma podać uruchomiony pierwszego lipca bieżącego roku system Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków prowadzony przez Główny Urząd Nadzoru Budowlanego. Proces składania deklaracji rozpoczął się pierwszego lipca tego roku. Zebrane dane obejmują wszystkie budynki mieszkalne, jak i handlowo-usługowe, które zobowiązani są zgłosić właściciele lub zarządcy danej nieruchomości. Zgodnie z ustawą o wspieraniu termomodernizacji i remontów, ewidencja obejmie źródła ogrzewania i spalania paliw do jednego megawata, które w tej chwili nie wymagają pozwoleń emisyjnych ani zgłoszenia w myśl przepisów Prawa ochrony środowiska.
Do tej pory nie było takiego właśnie narzędzia, które w jednolity sposób pozwoliłoby nam zebrać ustandaryzowane dane, dane nas, z przestrzeni całego kraju, żeby na podstawie właśnie tych danych i informacji, które zebraliśmy, móc analizować, przygotowywać odpowiednie polityki i programy związane z walką z niską emisją.
Na dzień dwudziestego piątego października takich deklaracji do systemu C E B wpłynęło zaledwie trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy. Zdecydowana większość dotyczy budynków mieszkalnych z uruchomionym źródłem ciepła przed pierwszym lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I właśnie ta data jest tutaj kluczowa, bowiem deklarację dotyczącą źródła ciepła uruchomionego przed pierwszym lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku należy złożyć do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast dla nowego źródła ciepła, które zostało bądź będzie uruchomione po pierwszym lipca bieżącego roku, na złożenie deklaracji mamy tylko czternaście dni.
Deklarację będziemy mogli złożyć na dwa sposoby. Elektroniczny przez stronę internetową G U N B u oraz w przypadku osób, które nie będą mogły właśnie za pomocą e-usługi, tak, złożyć takiej deklaracji. Deklarację będzie można pobrać albo w naszym Urzędzie Miasta i Gminy, formularz papierowy, albo również ze strony zony G U N B, gdzie będziemy mogli wydrukować, wypełnić i złożyć osobiście albo wysłać oczywiście listem poleconym do wła-, do Urzędu Miasta i Gminy właściwego dla lokalizacji budynku.
Tak jak w całym kraju, również w Urzędzie Miasta w Olsztynie przeszkoleni urzędnicy pomagają wypełnić właściwą deklarację, po czym wpisują ją do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków.
W ramach Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków zbierane są informacje o samych budynkach, to znaczy no, dane adresowe, dane osób wypełniających takie deklaracje oraz dane związane z źródłem ciepła, jaki znajduje się na terenie nieruchomości bądź źródeł ciepła i z ich przeznaczeniem, czyli czy to są źródła ciepła przeznaczone do cen-, na potrzeby centralnego ogrzewania bądź podgrzewania centralnej wody użytkowej. W ramach takiej deklaracji osoba ją wypełniająca wskazuje, z jakiego rodzaju źródła ciepła na terenie budynku korzysta. W przypadku źródeł opalanych paliwem stałym podaje też dokładniejsze informacje, takie jak klasa kotła oraz to, czym Fizycznie jest, znaczy czym fizycznie pali, może w ten sposób odpowiem, czyli czy to jest węgiel, czy to jest drewno, czy jakiś inny rodzaj paliwa.
Dotychczas w formie stacjonarnej w Olsztynie takich dokumentów wpłynęło niewiele, bo około dwustu. Jak informują urzędnicy, mieszkańcy wypełniając deklaracje, największe kłopoty mają ze źródłami opalanymi paliwem stałym.
Dla tych źródeł formularz deklaracji wymaga, aby podać klasę kotła. No i tutaj faktycznie osoby, które no pierwszy raz wypełniają taką deklarację, mogą mieć problem. Natomiast taka informacja znajduje się na tabliczce znamionowej kotła. No chyba że to jest zupełnie stare źródło ciepła, no to dla starych źródeł ciepła to są źródła po prostu bezklasowe.
Najprościej kotły wyprodukowane przed dwa tysiące drugim rokiem lub kotły bez tabliczki znamionowej oznaczamy w deklaracji jako te poniżej klasy trzeciej. A tych mało nie jest, co widzimy jesienią i zimą na naszych osiedlach. Dlatego właśnie w najbliższych latach przy wsparciu finansowym rządu czy samorządu trzeba sytuację zbadać, zliczyć i zmienić. By już na pierwszym etapie nie było problemów, prawo przewiduje sankcje z tytułu niezłożenia deklaracji w terminie. W Olsztynie takie kary nie są póki co stosowane. Urzędnicy starają się mieszkańców informować i wskazują, że istnieje wyjście w razie przegapienia terminu.
Jeżeli mieszkaniec nie złoży deklaracji w terminie czternastu dni od uruchomienia swojej instalacji, jednakże złoży taką deklarację po tym terminie, ale zanim zostanie wezwany do, y, przez urząd, czy nałożona przez urząd na taką osobę kara, wtedy taka kara no, nie podlega naliczeniu. Tak? To jest, na tym polega właśnie instytucja czynnego żalu, czyli no, mieszkaniec samodzielnie um, naprawia swój błąd, można w ten sposób powiedzieć, zanim gmina go ukarze.
To dobre rozwiązanie, bo czternaście dni dla nowych źródeł ciepła, przypomnijmy, uruchomionych po pierwszego lipca tego roku, to może faktycznie być krótki termin. Pozostali mają jeszcze bowiem czas do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. A wszystko dla naszego wspólnego dobra. Dzięki pozyskanym danym każda gmina w Polsce będzie mogła podejmować odpowiednie działania na rzecz poprawy jakości powietrza.